Tak więc dojechaliśmy Balaton Fured. Tak wygląda plan Campingu.
Jesteśmy w markecie na Campingu. Sprawdzamy ceny. Kola.
Kamila startuje, bawi się świetnie, a my odpoczywamy na brzegu.
Kamila pokaże, jak się uczy skakać na główkę.
Już umiem.
Już umie, tak, proszę.
Tankujemy przed Chorwacją jeszcze na Węgrzech, bo mamy już mało paliwa. Co ciekawe, tankujemy na Orlenie. Przejeżdżamy przez Bratysławę. Rzeka Dunaj. Dojechaliśmy do granicy węgierskiej przez Słowację. Tak wygląda. Idę kupić winietę. Winieta na Węgry zakupiona. Kosztowała sporo, bo 52 euro. To jest kategoria D2 jakby. No przez neta sprawdzaliśmy, byłoby taniej. Natomiast no nam się nie udało zamówić wcześniej. Nie wiedzieliśmy zresztą, jaką kategorię, czy D1, czy D2. Natomiast pani tu mi powiedziała, że to jest D2 i kosztowało, tak jak mówię, sporo, 52 euro. Dobrze, jedziemy dalej. Dojechaliśmy Balaton Fured.
BalatonTuristFured.
Tak, Balaton Turist Fured. Wjeżdżamy. Tak się prezentuje wjazd. Tak wygląda plan Campingu. Na kartę ACSI możemy wybrać trzy kolory, czyli czerwony, żółty lub brązowy. Takie parcele. Idziemy się przejść, sprawdzimy, co jest wolnego, co jest ciekawego.
Taką mamy parcelę. Nasza parcela ma 70 metrów. No, wystarczająca wielkość, jeśli chodzi o nasz kamper. Tak, mamy tu dostęp do prądu. Wody i odpływu nie ma, natomiast mamy blisko do jeziora, blisko do Balatonu. Parę kroków schodzimy i jesteśmy. Także umiejscowiona ciekawie między takimi drzewami. Teren dość zacieniony.
Tu mamy kierunkowskaz, gdzie się udać do recepcji, gdzie są domki Katrin, Helga, Eurocomfort, Ingrid, mobilne domki, wakeboard, animacje, no i pozostałe rzeczy. Idzie grill. Jestem tuż przy basenie. Basen otwarty od 10 do 18. Wchodzę, zobaczymy, jak ten basen wygląda. Taki basenik. Można popływać, pokorzystać przy fajnej pogodzie. W zasadzie to cały basen nasz. Jesteśmy praktycznie sami. Jeszcze jakieś dwie osoby są, ale nie w basenie. Tak więc, wow, tak więc jesteśmy sami w basenie. Kamila pokaże, jak się uczy skakać na główkę.
Już umiem.
Już umie, tak, proszę. Świetnie przepłynęłaś.
Ale daleko.
Tak, daleko. Tak, z basenu idę w kierunku jeziora, w kierunku Balatonu. Mijam tutaj domki. Jedno z po prawej, po lewej. Mamy też w tle hotel, taki dość duży, także dla każdego coś dobrego. Wodny plac zabaw otwarty od 9 rano do 19. I prezentuje się tak. Mamy tu jakiś koktajl bar. I tak wygląda. Taka duża zjeżdżalnia. Świetnie. No i w tle Balaton. Pięknie. Start! Jesteśmy przy barze. Tak, na Campingu, tuż przy wodnym parku. I ceny prezentują się tak. Możecie zerknąć. Wszystko w zasadzie w tysiącach. Brzmi groźnie, ale nie jest tak źle. Kola półlitrowa kosztuje 1000 forintów. A Tak, hot dog tysiaka.
Hot dog też tysiaka.
Frytki też tysiaka.
A, French fries. Mhm.
Co jakiś czas mamy takie zejścia do wody, takie schodki. Wchodzimy bezpośrednio do wody. Woda taki ma charakterystyczny kolor. Ma charakterystyczny kolor, taka troszkę mętna ta woda jest. Ale ogólnie ciepła. No, spoko jest. Super. Wydaje mi się, że jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. Myśleliśmy, że będzie tutaj słaba infrastruktura, że będą to zarośla <laughs> jakieś. Natomiast jest tutaj bardzo ciekawie, bardzo dobrze przygotowane, świetne warunki. Tak naprawdę super sprawa.
Jest gręplawa.
Tak nowocześnie, europejsko. Także polecamy ten kemping. Świetne miejsce. Zobaczymy jeszcze, jaka cena będzie. Okaże się przy płatności. Według katalogu powinniśmy zapłacić 23 euro za parcelę, za dwie osoby, prąd i wodę. Dopłacimy jedynie za Kamilę jako trzecią osobę i ewentualnie jakąś taksę klimatyczną. To się okaże. Dobra, idę do dziewczyn. Kamila w wodzie.
Szukam muszelek!
Szuka muszelek.
Bo tutaj są muszelki. O, mam kolejne!
Bawi się w wodzie.
Nie ma. Tutaj muszę znaleźć. Ja to nogami.
Jaka woda, Kamuś? Ciepła?
Ciepła.
Ciepła, tak? Okej, Kamila idzie na taki plac. Park wodny.
Most a mellényét, a mellényét.
Kamila startuje, bawi się świetnie, a my odpoczywamy na brzegu. Korzystamy ze słoneczka, opalamy się. A Kamila szaleje na wodnym placu zabaw.
Mamy już prawie 18, tak więc czas, pora na kibicowanie. Idziemy na mecz Polska-Austria. Tak, jesteśmy w strefie kibica. Zaczyna się właśnie mecz. Zamówiliśmy sobie piwko Soproni węgierskie i będziemy kibicować naszym.
No i pogoda nam się troszkę popsuła. Wieje, leje. Zrobiło się nieciekawie i grzmi strasznie. No zobaczymy, co będzie dalej. Na razie nie wygląda to, no nie wygląda to za ciekawie. I jeszcze wieje strasznie do tego. Deszcz pada i z drzew coś leci nam. To korzystamy z gotowych dań, które zebraliśmy. Gulasz z kopytkami, tak? Kamuś zażyczyłaś sobie, takie wybrałaś.
A co to dać?
Tak, sosik do tego i przygotowujemy. Gulasz z kopytkami. Obiad jemy na zewnątrz. Zrobiła się fajna pogoda, cieplutko. Tak więc korzystamy ze słoneczka, z pogody i jemy na zewnątrz. Do smacznego.
Dziękuję.
Doszliśmy do centrum. Balatonfüred, tak? No idziemy takim pasażem. Później. Lód kosztuje 1200. <laughs> Dobra, idziemy powoli do przodu. Wygląda ciekawie, tak nowocześnie, europejsko.
Tato, jesteśmy na miejscu. Wow, co to jest?
Porsche jedzie. Tu jakiś samochód wyjeżdża.
Wow, Porsche 900.
No chodź, wejdź tu.
Wow.
Wzdłuż tej promenady biegnie ścieżka rowerowa.
Mi spadł.
Jesteśmy w markecie na Campingu. Sprawdzamy ceny. Cola litr 75, 820 forintów. Co tu mamy jeszcze ciekawego? O, sprawdzimy Pepsi. Pepsi 1,5 litra, 600 forintów. Olej litrowy 810 forintów. Litrowa oliwa z oliwek 2900 forintów. Kilogram cukru 300 forintów. A ręczniki papierowe, które często właśnie na kempingach się przydadzą, no takie dosyć cienkie, nie za duże, 445 forintów. Rozpuszczalna kawa Nescafe 200 gram, 3350. Nutella 2100 forintów za 400. Woda 1,5 litrowa 210 forintów. Piwo Soproni 350 forintów. I tu mamy Heinekena 390 forintów. Nadszedł dzień wyjazdu. Troszkę przedłużyliśmy sobie tutaj pobyt na Balatonfüred, nad Balatonem. Ciekawa miejscówka, dlatego mieliśmy być jedną noc, zostaliśmy 3. Pogoda dopisała, miejsce bardzo ciekawe. Zmierzam właśnie do recepcji.
Zrobić tak zwany checkout, wymeldować się, zapłacić i zobaczymy, ile wyjdzie. Teoretycznie według cennika naszego katalogu powinno wyjść 23 euro za pobyt plus jeszcze dopłacimy coś za Kamilę. Za jedną dobę oczywiście. Idę. Tankujemy przed Chorwacją jeszcze na Węgrzech, bo mamy już mało paliwa. Co ciekawe, tankujemy na Orlenie. Zobaczymy, po ile paliwo będzie, ile diesel. A takie ceny mamy.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.